Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin2. No i tak, odcineczek sobie zaczniemy od próby wbicia zasadki na P. Mam nadzieję, że tym razem wejdzie. I co, próbujemy. Oczywiście udało się, więc fajnie. Teraz tylko muszę zbić 5200 rangi. No i tak tutaj dropię sobie kory, no więc zbiję to. Więc tak, zasadzka P, więc zarąbiście. Tutaj zaraz też będzie wirek, tam chyba 7 kół mi zostało do M10, więc niedługo go zacznę zwojować, żeby go dobić do G i potem znowu czytać dalej. No i co tam dalej? Z biologiem stoimy tak, że mamy 18 konarków oddanych. Myślę, że teraz w weekend pójdę sobie już dobić 75. Oddam te konarki do końca. No i będę wtedy szedł od razu do groty expić dalej. No więc to tyle, ja sobie zbijam właśnie rangę tutaj. No więc zobaczymy, co tam dalej będziemy zaraz robić. Dobra, wybrałem się expić ogólnie, wbijać już ten 75 poziom i wtedy wlecieć sobie do groty. Tutaj przez te kilka dni oddałem, dalej mam 18, nic nie oddałem w sumie, dalej mam 18 sztuk, popaliło? Chyba. No i tak, wbijam 70 level, 75 level. Biorę ze sobą tutaj buffa, dobiję 75 i idę się ustawić już na spota w grocie. Będę sobie expił na tym spocie tutaj, przed wejściem do V3, no bo nie ma żadnego spota niestety wolnego. No a przy okazji zacznę expić swojego pecika, który ma pierwszy level, 20 dni. No więc tak by mniej więcej to wyglądało, drugi level. <laughs> Dobra, ja się biorę za expienie, widzimy się przy level upach. Zakładamy pedeczka, odpalam autołowy, odpalam alchemię, no i ciśniemy. Dobra, moi drodzy, weźmiemy się za dobijanie 72 poziomu. Powiem wam, że jest totalna katastrofa i masakra dosłownie. Nie ma żadnych wolnych spotów. Chciałem sobie ustawić postać w V3 i tam zacząć expić sobie. No ale plan szybko spalił na panewce, ponieważ na wszystkich 6 CH nie ma ani jednego spota wolnego, więc muszę sobie expić niestety tutaj w V2, w którym też nie ma w sumie żadnych spotów wolnych. Tutaj udało mi się znaleźć takiego jednego spota, po czym przyszedł gościu, ustawił sobie <laughs> autołowy, no i tego muszę zabijać co te 3 minuty, czy ile tam jest ten resp na autołowach, nie wiem dokładnie. No ale w każdym bądź razie udało mi się, dobijamy sobie 72 poziom. Zostaną nam 3 poziomy i możemy spadać do groty. Fajnie, też dostaliśmy misję teraz. Z tymi lodowymi esencjami, to się sobie później tam zrobię. No, więc tak, 7-2 dobity. Tam jest nasza szamanka. Ona zaraz będzie miała w sumie, już wam mówię, za 14% też już 75, więc będę expił solo, więc pójdzie szybciej trochę ten exp. Dobra, lecimy dalej z levelem.
A i przy okazji wbiłem już 40 poziom peta. Muszę mu ewolucję zrobić. Na ten moment no, ma on 20 dni, daje 5,7 PZ, 4,1 obrony i 8,7 do P. Przejdźmy w końcu do wbijania tutaj już 75 poziomu na naszej szamance, która nam posłuży też jako słup, jako buff w dalszym etapie gry. No i co, 7-5 w końcu siedzi, więc można wyjść z PT. Teraz Ninja już sobie może samiutka expić, healer już sobie stanie w grocie. No i co, no i fajnie, bo ten etap z healerem mamy już skończony. Mordeczki, lecimy właśnie sobie z level upem 73. Wbijam go już na spocie Maxi Maxi V, Maxi Maxi, no Maxi V2. Udało mi się tak, wbiłem dzisiaj sobie. Udało mi się ten tutaj spota znaleźć wolnego, jeszcze największego, więc spoczko całkiem, zostawię sobie postać na autołowach, tylko pedeki chyba jeszcze odniosę. Jak mi się będzie chciało oczywiście, bo no nie wiem, tutaj 99, kurde, jeszcze tam kilka procent brakuje. No bez pedeków trochę wolno ten exp leci nawet tutaj. A mi się wszystkie skończyły, które miałem, więc no lipa trochę. Ale dobra, dobijemy sobie ten poziom. Zostaną nam jeszcze dwa levele wtedy i będziemy mogli sobie iść do groty. Dobra, nie będę tego ściągał, bo nie ma sensu. Nie opyla się to. No a jak spot jest wolny największy w grocie, no to kurczę, trzeba korzystać z niego, nie? Bo szybko się pewnie znowu się nie zdarzy, tak że będzie on wolny. Bo mówię, od kilku dni to nawet te najmniejsze spoty tutaj po boku są gdzieś pozajmowywane. No, więc tak. Teraz też, o, ile? 68 mamy. To jeszcze sekunda dosłownie. Jakbym wiedział, że tak długo to wyjdzie, to bym sobie wbił trochę więcej tych procentów. No ale dobra. Patrzcie, jedna grupka mi gdzieś tam zabrakło. Tutaj sobie to dobijemy. Tak na szybkości. No i co? 7-3 level siedzi. Dobra. Chyba sobie skoczę po pedeki, nie będę na razie wychodził, póki mówię, ten spot jest wolny. I sobie dobiję dalej ten level, a nie, niech sobie na razie postać expi na autołowach. I zobaczymy, co z tego będzie. Na konto wpada nam właśnie 74 level. I tutaj już trochę tam desperacja poszła. Ubrałem sobie PDK miksturę zarania, żeby dobić ten 75 jak najszybciej i wyjść z tego V2. No bo mówię, strasznie dużo osób było, strasznie dużo osób siedziało, te wszystkie spoty były zajęte, ludzie się wbijali na te spoty, no i tak, no i tak kurczę, ciągle coś, ciągle coś, więc moim marzeniem już było po prostu wyjść z tej groty, z tej V2 i wejść do groty. No, a z tymi dopalaczami, z tą miksturą zarania, pedekiem, ten exp leciał naprawdę bardzo, bardzo znośnie.
Więc nie ma co narzekać, zawsze mogło być gorzej. W grocie się dopiero zacznie, jak tam, no, będzie już leciało nam troszkę mniej tego expa. I co, jeden level przed nami i jesteśmy wolni w sumie od tej V2. No i tak, zacząłem sobie robić misję aktualnie. Nazywa się ona Lodowy Skarb. Polega ona na tym, że musimy tutaj z góry Sohan wydropić 50 takich niebieskich esencji kryształu i oddać je pomyślnie do Lichunga, który znajduje się przy wieży demonów. W sumie to przy wejściu do katakumb. Całkiem spoko one lecą, szczerze wam powiem. No i tak, przy oddawaniu mamy procent na to, że nam nie wejdzie to. Więc co, możemy oddać 10 dziennie. Idziemy sobie zobaczyć, jak to będzie mniej więcej oddawało, bo ja tę misję robiłem już kupę, kupę czasu temu na wojowniku. W sumie to nawet nie pamiętam, jak to tam wyglądało z oddawaniem tego. No więc co, idziemy zobaczyć. No to co, jesteśmy już na miejscu, sprawdźmy sobie, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Po 10 oddanych sztukach. Dobra, zostały nam 3. Ok, tam było 40 chyba 2. Tutaj nie jest napisane niestety nigdzie, ale 42, czyli spaliło nam dwie sztuki, 8 przyjęło. Albo 2, albo 3, jakoś tak, kurczę, nie wiem, nie chcę mi się teraz sprawdzać na nagraniu, ale jakoś tak. 7 albo 8 sztuk nam przyjęło. No to jak tak to będzie wchodzić, to nie będzie całkiem źle. Dobra, ja idę sobie tego wydropić trochę na zapas. No i co, będę sobie oddawał przy okazji, tak kurde, nie chce mi trochę ten biolog wchodzić. Cały czas mam 19 konarków, masakra. A chcę to skończyć i dobić 75. No i po wbiciu tego 7.5, no co, grota nas czeka. Dobra, wybieram się expić, ale jeszcze zanim zacznę, no to przydałoby się nam rozwinąć zwierzaka, którego nie widać. Włącz, o. Jest nasza Lessie, Lessie Nessie, typ 6, 34 dni, no i co, rozwiniemy ją sobie na 41 level i cyk, poszło. Nie pamiętam, jakie były staty wtedy, czy coś przeskoczyło, ale łącznie bez niej. Moment, mam okno otworzone. Boże. 15 799, 16 699. No, coś tam dodaję. Wiadomo, 41 level dopiero zaraz nam będzie dawała trochę więcej. Jak już ją podekspimy. Zostało mi jeszcze 21 w ogóle tych esencji do oddania. No i tutaj z konarami wygląda to tak, że 21 sztuk oddane. Więc ja idę sobie dobijać 7.5. No i co?
No i widzimy się na level upie. No to co, po 2 godzinkach w sumie dobijamy sobie 75 poziom i możemy w końcu wychodzić z V2, temat zamknięty, można uderzyć już do groty. Ja to chyba sobie zrobię nawet, albo poczekam z tym biologiem, nie wiem sam. Zobaczę. Dobijamy już 75, tutaj na chwilkę muszę zejść. Exp leci całkiem nawet znośnie, mógłbym powiedzieć, tylko boty, nie? Boty to jest temat na PL-u masakra. Sobie biegają na legalu po całym V2. Nic sobie dosłownie z tego nie robią. Lecą wszystkie spoty, wybijają. Więc no nieciekawie akurat z nim jest. Dobra, tutaj itemki zbieramy. Wbiłem już 47 poziom naszemu petowi. Przeskok był z 5.7 na 6.4. No więc tak by to też mniej więcej wyglądało z tym petem. Fajnie, bo prawie 17 KHP nam daje, a stalka nam odejdzie, bo mam stalkę z 15 błyski, ale nie ma w niej niestety HP. No więc im pet będzie więcej nam HP dawał, tym lepiej. Tutaj ostatnie 700. No i co? 75 level siedzi. Zarąbiście. Idziemy sobie do M1. Możemy stąd wyjść i już tutaj dosłownie nie wracać. Trzeba przebrać teraz ekwipunek na błyski. Tego nie będę sprzedawał, może kiedyś na jakiegoś dropa coś się przyda. Ale też w sumie na raz do melej. No to tam odpo ogień chyba było potrzebne z tego co pamiętam. No, tu mi została mikstura mądrości na 1 minutę. Pedek ten 3 godziny, no to 4 minuty, tylko że ja też go używałem trochę wcześniej. No dobra, ale bez już tam mojego zbędnego gadania idę do M1. Sobie ubrać czakry. Też te koziki muszę schować albo je sprzedać w sumie. No dobra. Ogólnie mam tu trochę syf, ale weźmiemy sobie... To sobie kliknę. Zaraz też będę ulepszał alchemię. No i tak, otworzymy sobie też katy nimfy wodnej oraz ten srebrny łup królewski. 4 sztuki tutaj mam, więc co? Petardy, szarfa jedynka, 500 yangów i 100 yangów. No, szarfa całkiem spoko. Te petardy, one, szanse na ogłoszenie 5% też się przydadzą do expa. I dobra, przechodzimy do teraz tej nimfy wodnej. Wędzisko... Oj, nie trafiłem. <laughs> Księga Dzikiego Zwierza 100 yangów. Zwój Błogosławieństwa. Dzielnego. Księga Obróbki Kamienia. Spoko. To też się przyda. W ogóle mam tu taki syf w tym ekwipunku. Znowu księga. Losowa skrzynia, a skrzyni biała wstęga z plusem. To w sumie mogę sobie wywalić, to też.
Albo nie. Bo ja to będę potrzebował. Zwój Bodzio. No i 100 yangów. Nic ciekawego. Idę przeklikać alchemię i widzimy się na klikaniu na rzadkie i antyki. Przeklikałem sobie wszystko na rzadkie. Ogólnie no to jest masakra. Strasznie, strasznie popaliło. Mamy tak. Jeden rzadki, tutaj w ogóle nic nie wyszło. Trzy rzadkie rubinki, trzy rzadkie jadeity, tu nic, tutaj jeden i tutaj jeden, <laughs> więc mamy w sumie próba na jadeit. Siedzi, próba na rubin, nie weszło i nie weszło. Więc mamy dwa jadeity, próba na legendę i siedzi legenda. Perfekt. Kurde, ej, legenda perfekt mi weszła. <laughs> Spoko, będzie na tego. Chyba ją sobie zostawię na dropa mojego. Tego 3-6 level. Albo zobaczę coś na rynku, ile taka może być warta. Mój pierwszy perfekt chyba w sumie. Nigdy jeszcze perfekta nie wbiłem żadnego. Spoko, spoko. Oddamy sobie tą ostatnią już esencję. Mam nadzieję, że mi przyjmie. Dobra, dostaliśmy eliksir poszukiwacza, rękawice złodzieja, medal szczęścia, coś tam expa, kasy trochę. No i dalej misji nie mamy żadnej głównej, więc trzy eliksiry w sumie. <laughs> Spoko całkiem. Tutaj jakiś medal szczęścia na 3 godzinki. Dostałem kółeczko expa. No i rękawice na 2 godziny. To ona jest pewnie nieściągana. Tu mam jeszcze... O, no i git. Misja zrobiona, więc fajnie. Oddajemy sobie właśnie ostatniego konara z Alkowa. W sumie to kamień już po konarkach z Alkowa. Więc co, po tym biologu no musimy dobijać 8-0, żeby powolutku oddawać sobie te certy. Z tymi certami już będzie trochę więcej zabawy, ale najbardziej mi zależało na tym, abyśmy skończyli sobie te konarki, gdyż ponieważ, bo to jest taki już fajny tutaj bonus, dostajemy 10 odpo na potwory oraz 11 szybkości ruchu. To nam mega pomoże w ekspieniu. No więc co, zostało nam teraz tylko ekspienie w grocie już do tego 8-0 na certy. Mordeczki! Przechodzimy do wbijania pierwszego poziomu w grocie. Ekspię sobie na tych zwykłych mistykach. Postanowiłem, że nie będę ekspił tego healera, ponieważ no nie mam na razie wystarczających hitów, żeby ekspić na magistratach. Myślę, że do kolejnego odcinka tutaj sobie zobaczycie jeden level, jak to mniej więcej tam idzie. Idzie całkiem spoko, myślę.
Chwilę sobie tutaj siedzę, level praktycznie dobity. No i tak, na kolejny odcinek postaram się na pewno do tych czakrów dodać kolejny bonus. Kurde, kolejny bonus. Moc żywiołów, tam mam chyba 600 medali na głównej postaci, no to znowu sobie zrobię tam te dwie próby, żeby to dobić. No i muszę zainwestować w jakąś branzę, 20 na diabły oraz 15 na błyskawice, plus muszę hełmik zmienić, no bo jednak na tych magistratach albo wziąć po prostu buffa ze sobą, no albo zainwestować w te 15, 10 bloka, albo tam 8, jak kupię plus 8, no bo z tego ani rusz niestety. Tutaj jeszcze chwilę do tego level upa, tutaj całkiem spoko, nawet ten ekspleci dropią te bronie jeszcze dodatkowo plus 4-5, które tam są trochę warte na rynku. Ale ja sobie zostawię do wbijania peta. Pet na ten moment 53 poziom, 47 dni, daje nam 7% PZ, 5,5 defa. No i łącznie w zbrojce nie mam niestety hapsa, no ale to nam daje 13700 HP. No więc całkiem spoko, już tutaj właśnie wbijamy ten level, no i tak, no muszę podboostować trochę ten damage, żeby tam iść na magistratach expić. No a bufki nie expię ze względu na to, że no to jest seria do 120 poziomu tą ninją, a nie jeszcze tam healerem. Healera sobie mogę wziąć w każdej wolnej chwili i podekspić tego healera główną postacią, moim tym wojem. On tam ma dosyć spore hity, te wszystkie moby to wybija na... Praktycznie to wszystko wybija na strzała z tych magistratów. Oprócz wiadomo tych komendantów, z nimi tam trochę dłużej schodzi, no bo oni tam więcej HP i tak dalej. No ale stwierdziłem, no, że polecimy tą ninją, żeby tą ninja kończyć. No i tak, muszę zainwestować w granat, muszę zainwestować w moc żywiołów, tak żeby mieć minimum te 8%. No i level up 76, więc zarąbiście. No, więc tak, na kolejny odcinek czakry, wbić minimum ten jeden bonus z żywiołów, wbić tutaj, z tego nam dojdzie 6 mocy żywiołów z granata. Tutaj mamy 2, chyba na 8 jest przeskok damage'a, no i kupić jakąś branzę, diabły i błyskawice, plus ten hełmik zmienić. No więc co, jeżeli odcineczek się podobał, to nie zapomnijcie go ocenić, a wbiłem sobie cięcie siodło w końcu na pierwszy punkt. No więc tak, jeżeli odcineczek się podobał, nie zapomnijcie ocenić. Kto nie subskrybuje kanału, no to zapraszam do subskrypcji, bo coraz bliżej się zbliżamy, już tam ponad 550 subów jest, więc no, zbliżamy się coraz dalej do wbicia tego 1000.
No i co? Do zobaczenia wtedy w kolejnych odcinkach. W kolejnych, no, postaramy się już podrasować tą postać, może i nawet full koło matowe zrobić, nie wiem. No tak, żeby expić już na tych magistratach i żeby ten exp już jakoś tak konkretnie leciał. Tutaj źle nie leci, no ale jednak jak można lepiej, no to trzeba lepiej. Muszę też mnóstwo pedeków dropnąć sobie, ale to już tam działam wojem, więc no to tyle, na razie.